Teraz najważniejsze, jak dzięki takiemu GPT zmniejszyć, obniżyć koszty marketingu o 80%. Zamiast płacić copywriterom i agencjom reklamowym dużo pieniędzy, możemy dzięki takiemu GPT sami zrobić tak naprawdę cały lub większość marketingu. Już pokazuję, jak to zrobić. Mam tutaj projekt jeden zrobiony, Content Creator się nazywa i tutaj są moi asystenci AI, którzy tworzą mi treści na moje social media, które robią mi strategie, grafiki i tak dalej. Całe social media wykonują mi ci asystenci, robią treści na te social media, więc dziś rano poprosiłem jednego ze swoich asystentów, żeby stworzył mi na dzisiaj, na dzisiejszy dzień treści na moje social media. No i on stworzył mi propozycję treści na wszystkie platformy: LinkedIn, X, Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, ale te treści ktoś musi sprawdzić, czy są na pewno poprawnie zrobione w angażujący sposób, tak żeby widzowie angażowali się w ten film, aby chcieli kliknąć, obejrzeć, wchodzili w interakcję z tym filmem, komentowali, lajkowali i tak dalej, więc trzeba zrobić audyt tych treści i do tego właśnie posłuży nam ten GPTs. Więc tutaj mam właśnie te posty, propozycje tych postów. I tutaj jest na przykład na LinkedIn jakiś post z hookiem 1500 zł miesięcznie, vs 10 minut pracy. No i teraz chciałbym, żeby ktoś zrobił audyt tych treści, czy na pewno one są dobre, na pewno są dobre hooki zrobione, dobrze są skonstruowane pod SEO, tytuły, opisy, czy wszystko jest na pewno poprawnie zrobione, tak żeby wycisnąć z tych postów jak najwięcej. Więc kopiuję sobie wszystkie te propozycje treści na dziś i wchodzę w naszego GPTsa, który przeanalizuje nam te treści. Więc daję tutaj rozpoczęcie rozmowy, przeanalizuj treści postów na social media, no i on generuje nam odpowiedź, sprawdza całą swoją wiedzę, całe instrukcje, które dostał, czy ma wgrane jakieś pliki, wszystko sprawdza, no i mamy odpowiedź. Tutaj sprawdził nasz plik, który mu wgrałem, dotyczący wcześniejszego audytu. Wypisał z niego najważniejsze uwagi i rekomendacje. No i wklejamy mu tutaj te wszystkie propozycje postów i on to analizuje już i zaraz otrzymamy odpowiedź, co można zmienić, co poprawić, tak żeby były bardziej angażujące, bardziej chwytliwe. I proszę bardzo, tutaj mamy informację, że myślał 26 sekund nad odpowiedzią i otrzymaliśmy już odpowiedź, jak możemy poprawić, usprawnić nasze wpisy na social media.